Cześć, witajcie na kanale Samoloty. To jest seria, w której przeglądamy najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku kolejne awaryjne lądowanie Dreamlinera lotu. Pokazy lotnicze w Czechach zakończone katastrofą jednej z maszyn. Coraz więcej prywatnych samolotów w Polsce. Pasażer aresztowany za straszenie innych pasażerów. Ethiopian Airlines znowu zaufał Boeingowi oraz Emirates zwiększa poziom swoich usług. Zapraszam do oglądania. Pokazy lotnicze w zachodnich Czechach zakończyły się rozbiciem jednego z historycznych samolotów. Rozbita maszyna była ostatnim na świecie latającym egzemplarzem Hawker Hurricane Mk4 z okresu II wojny światowej. Niestety pilot wykonujący akrobację nie przeżył upadku. Podczas lotu jeden z silników stracił moc i maszyna runęła poza teren lotniska na domki jednorodzinne. Na szczęście nie doszło do bezpośredniego uderzenia w żaden domek. Poza ogromną tragedią, samolot ten był ostatnim na świecie latającym egzemplarzem samolotu Hawker Hurricane Mk4 z okresu II wojny światowej. Jego kilka wersji wchodziło w skład wyposażenia brytyjskiego lotnictwa wojskowego RAF podczas II wojny światowej. Pilotami tych samolotów byli m.in. Polacy, ale także Czechosłowacy. Model Hawker Hurricane Mk4 miał silnik przystosowany do latania w warunkach pustynnych. Maszyna, która rozbiła się w zachodnich Czechach, należała do prywatnego muzeum lotnictwa Toczna. Samolot Polskich Linii Lotniczych lecący z Warszawy do Toronto musiał zawrócić po niecałych 2 godzinach lotu. Przyczyną była pęknięta w kokpicie szyba. Boeing 787-8 Dreamliner przez jakiś czas utrzymywał wysokość przelotu na poziomie 11,5 km. Jednak gdy znalazł się nad Norwegią, podjęto decyzję o zawróceniu i stopniowym obniżaniu wysokości aż do 3 km tuż przed lądowaniem na Okęciu. Zgodnie z informacjami przekazanymi przez rzecznika prasowego lotu, żaden z pasażerów nie ucierpiał. Po bezpiecznym lądowaniu w Warszawie podróżnych poproszono o zmianę samolotu, którym następnie mogli kontynuować podróż do Toronto. Niestety to już kolejny przerwany lot Polskich Linii Lotniczych. Kilka dni temu informowaliśmy, że samolot z Warszawy, również lecący do Toronto, musiał lądować na Islandii z powodu agresywnego zachowania pasażera. W trakcie tego lotu podróżny naruszył nietykalność cielesną stewardesy, co przełożyło się na powrót do Polski i opóźnienie lotu do Toronto o kilkanaście godzin. Mężczyzna aresztowany za rozpowszechnianie zdjęć rozbitego samolotu innym pasażerom tuż przed odlotem. Zdarzenie miało miejsce na lotnisku Schiphol, a kilka dni wcześniej w Rotterdamie. Mężczyzn zatrzymano pod zarzutem groźby i trafili oni na czarne listy. Sprawą zajęła się specjalna policja działająca w ramach holenderskiego wojska.
W poprzednich odcinkach dość często pojawiał się temat prywatnych odrzutowców i ich złego odbioru społecznego, tak jak szkodliwego wpływu na środowisko. Pozostając w tym temacie, według ostatnich danych rynkowych w Polsce pojawił się trend wzrostowy na zakup prywatnych samolotów. Co ważne, aby pozwolić sobie na lot typu VIP, nie trzeba być już właścicielem samolotu, a wystarczy go wynająć. Przedstawiciele branży Air Taxi podkreślają, że ich usługi utrzymują charakter luksusowy, ale mimo to i mimo wysokich cen rynek ten się rozwija. Według raportu Rynek dóbr luksusowych w Polsce liczba prywatnych samolotów i helikopterów w Polsce w 2021 roku zwiększyła się o 64 maszyny. Zdecydowana ich większość została zarejestrowana przez osoby fizyczne i jednoosobowe działalności gospodarcze. Zwiększył się popyt na loty czarterowe, ale co ważniejsze, wzrosło też zainteresowanie ze stron polskich przedsiębiorców zakupem własnego samolotu. Oba trendy z nami pozostaną, ponieważ wiele firm nie mających alternatywy w postaci regularnych połączeń po raz pierwszy odkryło korzyści płynące z tego sposobu podróżowania, mówi prezes zarządu Jet Story. Nie ulega również wątpliwości, że rynek ten będzie się dalej rozwijać pomimo trwającego kryzysu wywołanego wojną na Ukrainie. Według prezesa zarządu Jet Story, atak Rosji na Ukrainę tylko zweryfikował ponownie rynek prywatnych lotów w całej Europie. W Polsce klientów z branży prywatnych samolotów można podzielić na trzy podstawowe kategorie. Do pierwszej grupy zaliczają się osoby publiczne i celebryci potrzebujące prywatności. W drugiej pojawiają się przedsiębiorstwa chcące albo dobrze się pokazać przed inwestorem, albo odbywające kilka spotkań jednego dnia. Trzecia grupa to osoby zamożne i tak zwani ludzie biznesu, oszczędzający czas lub chcący dostać się do danego miejsca, gdzie nie ma bezpośrednich połączeń lotniczych. Korzystamy ze znacznie większej liczby lotnisk niż samoloty rejsowe. Tylko w Polsce linie lotnicze lądują na 13 lotniskach, a my wykorzystujemy ich ponad 100. W Unii Europejskiej ta liczba jest o wiele większa, wliczając także greckie i chorwackie wyspy, wyjaśnia prezes firmy wynajmującej samoloty Call and Fly. Warto dodać, że roczny koszt eksploatacji prywatnego samolotu to od 8 do 10% jego wartości. Tańszą alternatywą jest tutaj wynajem i skorzystanie z usług Air Taxi. W tym przypadku cena uzależniona jest głównie od cen paliwa lotniczego, kosztów dolotu samolotu, czasu postoju na lotnisku, opłat lotniskowych i nawigacji, jak i usług samego pilota. Pokonanie przykładowej trasy z Warszawy do Krakowa lub Gdańska małym samolotem jednosilnikowym typu Cessna 182 dla trzech osób to koszt od 1500 euro w dwie strony. Większy samolot dwusilnikowy typu Beechcraft Baron dla czterech osób to wydatek od 2500 euro w dwie strony.
Samolotem odrzutowym Cessna Citation CJ2 można polecieć 6 osób w cenie 8000 euro, tłumaczy prezes Colin Fly. Ethiopian Airlines otrzymuje 3 Boeingi 737 MAX. Największy afrykański przewoźnik po decyzji o powrocie tego samolotu do regularnych lotów wznowił odbiór Boeinga 737 MAX. Trzy odrzutowce, które zostały dostarczone do tej pory, stanowią jedne z pierwszych samolotów, które trafiły do Ethiopian Airlines od czasu katastrofy z marca 2019 roku, w której zginęły wszystkie 157 osób znajdujących się na pokładzie. Warto dodać, że pomimo katastrofy Boeinga 737 MAX, Ethiopian Airlines pozostała przy tym modelu i stawiają na niego przy budowie przyszłej floty. Zanim jednak takie decyzje zapadły, samolot został poddany skrupulatnej i szczegółowej ocenie ulepszeń i został przeprojektowany. Model ten został uziemiony po wspomnianej katastrofie na ponad rok przez Federalny Urząd Lotnictwa. Po decyzji, że Boeing 737 MAX może wrócić do służby, prezes Ethiopian Airlines mimo wcześniejszego oporu i uprzedzeń przystał na to i w swoim oświadczeniu z 2021 roku powiedział: To zgodne z tą wiodącą zasadą, że obecnie przywracamy Boeinga 737 MAX do służby nie tylko po ponownej certyfikacji przez Federalną Administrację Lotnictwa, EASA, CAAC, ACAA i inne organy regulacyjne, ale także po powrocie tego typu floty do służby przez 36 innych linii lotniczych na całym świecie. Pierwsza z maszyn pojawiła się u przewoźnika na początku lipca i od tego czasu pozostawała w ciągłym ruchu, odwiedzając głównie lotniska w Afryce, Indiach i Turcji. Pozostałe dwa samoloty zostały dostarczone nieco później i obsługują trasy na Bliskim Wschodzie, Afryce i Indiach. Obecnie linia dysponuje 7 tego typu samolotami w swojej flocie, a w ramach zamówień mają pojawić się jeszcze 23 sztuki. Podczas gdy większość przewoźników zmaga się z problemami logistycznymi przy nagłym wzroście popytu, Emirates z siedzibą w Dubaju wprowadza zaskakujące udogodnienia. Przewoźnik zaproponował dla pasażerów klasy pierwszej udogodnienia w postaci nieograniczonego kawioru w połączeniu z drogim szampanem Dom Perignon. Działanie to stanowi część 2-miliardowej inwestycji w modernizację swojej oferty pokładowej w całej flocie Emirates. Obok kawioru dla pasażerów klasy pierwszej przygotowano również nowe opcje wegańskie w nowym menu oraz tak zwane kino na niebie.
Podczas gdy inni reagują na presję branży cięciami kosztów, linie Emirates idą pod prąd i inwestują, aby zapewnić naszym klientom jeszcze lepsze doświadczenia, powiedział Tim Clark, prezes Emirates, na temat remontu wartego 2 miliardy dolarów. Podczas pandemii nadal wprowadzamy nowe usługi i inicjatywy, aby zapewnić naszym klientom pewność i łatwość podróży, w tym inicjatywy cyfrowe mające na celu poprawę doświadczeń klientów w terenie. Teraz wdrażamy serię intensywnych programów, aby przenieść typowe doświadczenia Emirates na wyższy poziom. A w tym odcinku Lotniczych Wiadomości to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do subskrypcji kanału Samoloty oraz zachęcam do polubienia tego filmu, aby te częściej pokazywały Ci się w proponowanych. Dzięki, cześć!